Adam, GKS był w takiej sytuacji, że potrzebował bramkarza na już. Trener powiedział, że zaufali ci, tak można powiedzieć, w ciemno troszeczkę. Powiedz, czy to twoja decyzja była powrotu tutaj do Ekstraklasy? Chciałeś wrócić, grać w klubie w Ekstraklasie znowu?
No tak, przede wszystkim wróciłem z Cypru, gdzie za dużo nie pograłem, skończyło się wypożyczenie, wróciłem do Górnika. Mogłem zostać w klubie, bo miałem ważny kontrakt, ale chciałem grać, wiadomo, w Ekstraklasie i nadarzyła się okazja przyjścia tutaj, więc nie zastanawiałem się, tylko rozwiązałem umowę w Zabrzu i cieszę się, że jestem tutaj.
O pozycję bramkarza numer 1 będziesz walczył z Łukaszem Budziłkiem, który, powiedzmy sobie szczerze, w tamtym sezonie zagrał tylko jeden mecz. Jak oceniasz swojego konkurenta?
Czy mi jest ciężko oceniać, jestem dopiero tutaj 3 dni, ja skupiam się na sobie i przygotowuję się tak jak pozostali chłopacy do sezonu, a co z tego wyjdzie, to zobaczymy. Ja jestem pełen nadziei, że będziemy dobrze grali i te wyniki będą dobre.
Tak jak powiedziałeś, zostałeś wypożyczony z Górnika na Cypr, tam zagrałeś bodajże jeden mecz tylko. Co się stało, że tak nie wystawiano cię w składzie?
Tak to czasami bywa. Jeden trener ma taką koncepcję, drugi taką. Mówię, może to też, że byłem wypożyczony i skończyło się troszkę pieniędzy na to, żeby mnie wykupić i gdzieś tam później na mnie nie stawiano i mówię, wróciłem do Zabrza i nie ma problemu, jestem dzisiaj tutaj, więc cieszę się, że mam szansę grać w Ekstraklasie i mam nadzieję, że z dobrym skutkiem.
Z Górnika odchodziłeś właśnie na Cypr w takich okolicznościach, ja bym powiedział, no, mocno kontrowersyjnych, bo bodajże media pisały o tym, że o kłótni z trenerem Nawałką. Jaka była prawda?
Tak jak wcześniej z moich ust nie wyszło żadne słowo komentarza do tej sytuacji, więc tym bardziej teraz nie będę się wypowiadał na ten temat.